Witajcie na kanale Kwasogranie. Mecz ze Śląskiem tuż po porażce, tuż po porażce z Zagłębiem. Niestety, jak zobaczymy kalendarz, dwa do jednego przegrana z, ze Śląskiem, z Zagłębiem Lublin, przepraszam. Tabela, no niestety, niestety, nie uciekli nam nasi rywale zbyt daleko, ale ten mecz pokazuje nam jedno, że jeszcze sporo rzeczy mamy do zrobienia. Zagłębie bardzo dobrze rozegrało swoje spotkanie i powiem Wam, że myślałem przez chwilę nad tym, czy nie wdrożyć chytrego planu. Kurminowskiego pozyskaliśmy się, sprawdzał się, dopóki nie zaczęliśmy kombinować, dopóki nie zaczęliśmy szukać innych rozwiązań. Sprawdzał się w tym, w tej lidze, w tym ustawieniu, w którym gramy, ale zastanawiam się po prostu, czy nie pójść o krok dalej i nie sprawdzić zawodników Chodyna sześć milionów. No właśnie, tutaj dodamy go do listy życzeń. Gilberto, ok. Jest Tomasz Makowski. Bardzo dobrze wygląda no ten skład. Ten skład jest naprawdę ciekawy. Pieńko, Tomasz Pieńko, niech będzie obserwacja. No zobaczcie, co tu się dzieje. dziewięć milionów, no mocny skład. Marko Poletanowicz, już nie możemy go sprawdzić. I tutaj jeszcze Mateusz Wdowiak. Mateusz Wdowiak, który gra na lewej stronie. No świetnie sobie radzi. Muzon troszkę gorzej, ale jest. Jest Mateusz Grzybek. Sprawdźmy go. Jest Jarosław Jach, jest Luis Mata, Nalepa na środku i Bartłomiej Kłudka z prawej. Okej, no wszyscy mają bardzo fajne i Ławniczak, wszyscy mają bardzo fajne statystyki. Dużo się dzieje. Nie wiem, czy będziemy w stanie kwotowo spełnić wymagania, ale spróbujemy coś tam zaatakować. Antonik, Listowski zostaje, Plaswicz zostaje, Grebowski, Michalski. Zastanawiam się tutaj nad Sackiem jednak. Zastanawiam się, czy nie w tym sezonie nie dogramy, czy nie wróci Sacek do tego ustawienia. No i próbujemy, próbujemy dzień meczowy.
Śląsk, Cordoba na bramce, Klimala z przodu, który też był na naszych radarach. No i Gryszkiewicz poprawa. Tutaj musi się coś poprawić, żebyśmy mogli wygrywać wszystkie mecze, ale no jak widzicie, drużyna Zagłębia stworzona, stworzona z gwiazd, stworzona z gwiazd, jeden z mocniejszych zespołów, jeden z mocniejszych zespołów w Ekstraklasie i aż dziwi mnie ich pozycja, że nie walczą o mistrzostwo. Tutaj takimi zawodnikami powinni spokojnie sobie z tym poradzić. Może tutaj coś szwankuje obrona, ale defensywnie bardzo dobrze ustawieni, fajnie grani, no i duży powiew świeżości, jeśli chodzi o grę tej drużyny. Teraz Lejba, Lejba, ajajajajajajaj, blisko Grodowskiego, Stacek, od razu udaje się, udaje się wyjść z tej opresji. Antonucci, Janasik, Stacek, Janasik, strzelca samobójczej bramki ostatnio. No i osoba, która można de facto powiedzieć pogrążyła nas w tamtym meczu, ale dajemy mu cały czas wotum zaufania. Teraz Gryszkiewicz, dalekie wybicie Gryszkiewicza, jest Rodado do Plaswicza, Plaswicz do środka zbiega Plaswicz, Rodado, Rodado strzela i Cordoba broni. No nie poddajemy się, nie poddajemy się. Porażka, była porażka, ale teraz próbujemy zwyciężyć w kolejnym spotkaniu, no i wrócić, wrócić do elity. Listowski potrafi na krótkim dystansie rozegrać sobie piłkę. Teraz Żukrowski, nie wiadomo do kogo, na pamięć bardziej rozegrał tę piłkę, ale już wracamy. Próbujemy odebrać Żukrowski, Kamil Talar to też ciekawy zawodnik, Antonucci do Żukrowskiego, Żukrowski do Antoni Kale. No, bardzo to podanie nie wyszło naszemu zawodnikowi, który kiedyś świecił przykładem w reprezentacji, teraz ostatnio niepowoływany, ale mam nadzieję, że gdy tylko wrócimy na tron, ta sytuacja się zmieni. Jest dobrze popracowali Wiślacy. Plaswicz, Plaswicz do Rodado. Rodado ma trochę miejsca, Rodado, Antonucci, Listowski, Listowski popatrzył, przymierzył, huknął, jest Antonik, będzie poprawka, no i tutaj druga poprzeczka w tym spotkaniu, trzydziesta czwarta minuta za nami dopiero, a na razie to Wisła Kraków Wydaje się, że jest lepsza w tym spotkaniu, aczkolwiek nie możemy tak oceniać. Dobrze teraz Sacek. Antonucci, jest Plaswicz, on ucieka na swoją lewą stronę. Plaswicz, zagranie do Rodado, Rodado wzięty w kleszcze, no niestety nie udaje się tej piłki przejąć, ale znowu poprawa. Poprawa popracował Listowski, Listowski gubi obronę, będzie strzelał z daleka, no i tym razem niecelnie, aczkolwiek było blisko. Jest Antonik, jest Listowski. Ładnie sobie Listowski poradził. Teraz troszkę większe problemy. Cordoba no, musi uciekać się do dalekiego wybicia, poradził piłkę, ale nie, przerwa. czterdzieści minut za nami, mecz pod dyktando Wisły Kraków. Posiadanie piłki nie mówi o tym zbyt wiele, aczkolwiek wydawało się, że tutaj Wiślacy wiodą prym w rozgrywaniu piłki. Teraz muszą tylko to udowodnić bramką. Antonik. Antonik do Listowskiego, nie, do Rodado. Tutaj Listowski jeszcze wracał. Próbował zahamować albo rozpędzić jeszcze tą akcję. Dobrze, Janasik musi wracać jednak na swoją pozycję. Obrońca Wisły, teraz Żukrowski, dobre przejęcie Żukrowskiego, ale Śląsk cały czas w tej środkowej strefie świetnie sobie radzi. Janasik, poprawa z Janasikiem, Antonucci, Antonucci do środka, przepchał się, ajajaj, jeszcze walczy Listowski, Antonucci, no był bliski, był bliski przejścia. Pięknie Żukrowski do środka, tutaj tylko Wiślacy zebrali tą drugą piłkę. Grabowski, na szczęście dla Grabowskiego odbyło się bez straty gola. Laswicz, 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 jest Antonucci, Antonucci, Żukrowski, Sacek, troszkę ciągnie Sacek do Antonika, Antonik, Antonik, piłka do Listowskiego, Listowski, nie ma bramki, Cordoba, Antonucci, Jagiełło, zróbmy tą zmianę. Jagiełło troszkę gorsze spotkanie, aczkolwiek, znaczy Antonucci trochę gorsze spotkanie, teraz Antonik biega, no i nie ma, nie ma zmiany. Czyżbyśmy nie zatwierdzili tej zmiany? Antonik, Żyra, Żukrowski, jeszcze chwilę Listowski na Pacek. Na spalono. Pacek, Ince, Gryszkiewicz, Ince, dośrodkowanie, Grebowski, dalekie wybicie w stronę Rodado, Rodado, niestety sam, Janasik, muszą czekać, Rodado, Plaswicz, Plaswicz zebrał się, Plaswicz, dwóch, trzech, czterech zawodników Śląska w polu karnym, Plaswicz, podanie do Listowskiego, Listowski nie zdążył sobie przełożyć tej piłki, będzie zmiana, Listowski wejdzie, wejdzie na ostatnie minuty Radkiewicz, Amajew za Antonika, za Żukrowskiego, Żyra. Musimy wracać, poprawa, poprawa za samcem Talare, rusza poprawa, nie możemy dać mu zagrać tej piłki, nie możemy dać mu zagrać tej piłki, jeszcze mogą strzelić bramkę, jeszcze mogą strzelić bramkę, jest samiec Talare, jest osiemdziesiąta dziewiąta minuta, na szczęście od bramki, to jest ostatnia akcja tego spotkania, dlatego szybko przerzucamy piłkę pod pole karne. Wisła atakuje, Janasik do środka, do środka, Janasik coś biegnie w pole karne, zatrzymany, próbował jeszcze zgrywać do Rodado. Mamy remis, mamy kolejną stratę punktów i koniec najprawdopodobniej marzeń o awansie na drugą pozycję. Tu cały czas była walka do końca, cały czas próbowaliśmy odmienić losy spotkania. Za późno Radkiewicz wszedł na tą drugą połowę, za późno wprowadzone te zmiany. Walczyliśmy, próbowaliśmy, strzelaliśmy, nie udało się znowu zdobyć bramki.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Drugi mecz, druga strata punktów. Cały czas czegoś nam brakuje, brakuje nam wykończenia, dwie poprzeczki, no i nie szło nam dzisiaj zbyt dobrze, pomimo tendencji, sytuacji, gdzie przeciwnik praktycznie nie istnieje na boisku, to niestety, ale nie udało nam się nie udało nam się tutaj nic wyprowadzić.
Dziękuję.
Pieńko wygląda bardzo dobrze, Pieńko. Damy go do listy życzeń. Tu są w sumie zawodnicy dodani, więc nie będzie problemów, ale nie mamy takich środków, żeby Pieńko sprowadzić. To byłby naprawdę dobry ruch. Mata, Grzybek, Gradaszwili. Jestem ciekaw jego umiejętności. Wygląda ciekawie i jest nawet tani.
Mecz z Lechią już niedługo, a jak tabela? Szósta pozycja cały czas. Czy tu się coś wydarzyło złego? pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, więc jeżeli wygramy teraz, to mamy pięćdziesiąt sześć punktów i czwartą pozycję, chyba że Śląsk wygra i jest problematycznie, ale zobaczcie, co się dzieje. Legia stoi w miejscu. Zapraszam Was na mecz z Lechią już na przyszły tydzień. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.